No i zostałem w jakimś... Zostałem szpiegiem w sumie, <laughs> tak można byłoby powiedzieć. <clears throat> Według ochrony czy policji lotniska. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj witamy w ten piękny dzień na Langkawi. A teraz sobie troszeczkę pogadam o tym, co wczoraj się stało, ponieważ już w pewnym momencie byliśmy tak padnięci, że szczerze mówiąc już mi się nie chciało nic nagrywać. Wczoraj leciliśmy z Kuala Lumpur do Langkawi. Tutaj tam widzieliście te wszystkie chmurki ładne i tak dalej, zachody słońca, to właśnie, to właśnie stamtąd. Ale niestety na lotnisku zostałem upomniony, żebym nie nagrywał i w sumie to, co ostatnie słowa, co powiedziałem, potem widzieliście chyba tego gościa, najprawdopodobniej on się nagrał, co podjeżdżał Segwayem.
Ma fajnego Segwaya. Co mi wyszło?
To potem mi się upomniał, znaczy zaczął mi pytanie zadawać, dlaczego nagrywam, po co nagrywam, na co mi to, et cetera, T P i tak dalej. Stwierdziłem, że po prostu przestanę wszystko nagrywać. A dlaczego tak się stało? Najprawdopodobniej dlatego, że miesiąc temu był tam zamach na mm, przyrodniego brata Kim Jong-una, dyktatora Korei Północnej, tak więc chyba oni dlatego teraz troszeczkę mają fiksa na punkcie bezpieczeństwa i nagrywania. A jeszcze tak tego samego dnia wczoraj dali bana wszystkim dyplomatom <clears throat> i wszystkim mieszkańcom Korei Północnej na nieprzyjeżdżanie do, do Malezji i nieopuszczenie Malezji. Dy, dyktato-, to, dyplomaci nie mogą opuścić Malezji, tak więc myślę, że to wczoraj dlatego była taka troszeczkę nerwówka na temat nagrywania, jakiego tamkolwiek szpiegostwa. No i zostałem w jakimś... Zostałem szpiegiem w sumie, <laughs> tak można byłoby powiedzieć. <clears throat> Według ochrony czy policji lotniska. Dlatego już potem nic nie nagrywałem, tylko nagrałem przyjazd, przylot i tak dalej. Jesteśmy właśnie teraz w hotelu, w resorcie. Znaczy resort, no tak to się nazywa. W sumie to jest resort, jeżeli wliczyć to, że jest tu restauracja, sklep, basen i widok na plażę, to jest. Jesteśmy właśnie na czwartym piętrze. Nasz pokój ma widok, o, na ten piękny basen. Za ten hotel zapłaciliśmy za cztery noce sto czterdzieści dziewięć funtów e, około. E, a ile dokładnie to nie wiem, to gdzieś się pojawi... E, o, tu się pojawi. Jeżeli chodzi o Langkawi, Langkawi jest to jedna, jest to wyspa malezyjska, jest to wyspa na północy Malezji. I jako ciekawostka jest to strefa wolnocłowa. Tak. Malezja jest krajem muzułmańskim. Puszka na Penangu bądź w Kuala Lumpur kosztuje dziewiętnaście ringgitów. Mała puszka piwa, ale to piwo ma około piętnaście procent i potrafi nieźle kopnąć. Jeżeli ktoś się tego spodziewa oczywiście. Tutaj na Langkawi Piwo, z tego co już widzieliśmy w sklepie wolnocłowym, kosztuje około złoty ringgit trzydzieści, dwa pięćdziesiąt, trzy puszki za dziesięć ringgitów, małe, zero trzydzieści trzy Budweisery czy jakieś inne Heinekeny bądź Carlsbergi, ponieważ tutaj jest strefa wolnocłowa. Tak, cała wyspa jest objęta strefą wolnocłową. Nie płaci się tutaj podatku za alkohol, za fajeczki. Jeżeli ktoś lubi palić, nie polecam. Jeżeli ktoś szuka atrakcji wysokoalkoholowych z pięknymi widokami, polecam jak najbardziej Langkawi. No więc dzisiaj mamy poranek, się pokażę wam troszeczkę Langkawi, jak to wygląda. Dzisiaj troszeczkę mamy wolnego czasu, mam nadzieję, że ten vlog nie będzie taki chaotyczny jak ostatni. Znaczy jak ostatni, no niestety mieliśmy troszeczkę ograniczony czas i e, no tak to wygląda. Jeżeli czasami się gdzieś podróżuje, to tylko robi się szybkie ujęcia kamerą, zobaczy się co jest, a i tyle. Komary tu już się chyba dowiedziało o mnie znowu. A idziemy sobie właśnie teraz na śniadanko. Coś zobaczymy. Tutaj w lokalnym food courcie. Sobie chyba coś zjemy. Mam nadzieję, że coś jest. Jest godzina jedenasta, jak zawsze potrafimy się tak grajdać, że nie potrafimy wyjść wcześniej. No ale to dzisiaj pierwsza nasza noc była, tak więc musieliśmy trochę odreagować. Pum, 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 rapapapapa. No, bez no. Czemu ja cały czas mówię no? Za to fajne jedzonko zapłaciliśmy osiem ringgitów.
Powinniśmy zapłacić osiem pięćdziesiąt, ale pani e, nie miała już nam wydać.
Tak, czy kawa, kawka była po dwójce, a placuszki, roti były, znaczy
Po, po jeden pięćdziesiąt za placuszek.
tak, po jeden pięćdziesiąt plus dwa sosiki, bardzo dobre, z kurczaczkiem. Jeden był, a drugi chyba trochę wegetariański, bo tam jakiegoś ziemniaczka znaleźliśmy.
Mhm.
<clears throat> Ale jako na śniadanko za ósemkę polecam. A teraz idziemy sobie załatwić kartę, mm, simkę, ponieważ nie mamy internetu za bardzo w pokoju, a jest tylko dostępny w lobby, no niestety. Z tego co czytaliśmy i z tego co wczoraj już rozmawialiśmy z gościem, który sprzedaje simki, za dwadzieścia osiem ringgitów można dostać trzy giga internetu.
Tak, trzy giga internetu, dodatkowo ma się trzy giga pakietu na e, filmy, czyli jeżeli chcecie obejrzeć coś na YouTubie, leci z tego drugiego pakietu, korzystanie z Facebooka, maila z podstawowego.
I trochę sobie pogadamy, bo w sumie nie było wcześniej okazji do gadania. Bo cały czas albo coś się zwiedzało, albo cały czas ciśnienie, musimy zobaczyć jak najwięcej. Teraz mamy relaks, to możemy sobie przynajmniej pogadać. Że tak, tak, tak w sumie to sami backpackerzy tutaj podróżują.
Tak, jest trochę starszych osób, ale też widać, że te starsze osoby wiedzą, co robią. To nie są świeżaki.
Hmm. Tak więc jest fajnie, spoko, spoko, spoko ludzie przynajmniej z tego co widać. A wczoraj siedzieliśmy na plaży, to dwóch ruskich się chyba potłukło. <laughs> Więc to chyba wpływ taniego alkoholu tutaj.
O.
Ale to czasem ktoś musi komuś w mordę strzelić chyba. O, a jeżeli zabraknie wam wody, możecie kupić za dwadzieścia centów litr wody. W takim, w takim automacie.
dwadzieścia cent to jest dwadzieścia groszy.
Tu się wrzuca, tu się wrzuca, tu się naciska start. I ta woda jest jak najbardziej zdecydowanie filtrowana i dobra woda, bo już piliśmy nieraz taką wodę.
Tak.
Nie ma co się bać wody w Azji. To nie Indie podobno, chociaż w Indiach chyba też nie jest aż tak źle. Nie pijcie tylko stojących wód, które gdzieś tam leżą, w sensie, no, stojących wód, no. A pijcie takie, które mają jakiś przebieg. No z kranu też nie polecam, ale zęby jak najbardziej.
Przynajmniej przygotowaną.
Tak, ale zęby jak najbardziej można myć, tak więc nie ma, nie, nie ma z tym jakiegoś tam, przynajmniej my nie mamy jakiegoś problemu. No jeżeli ktoś się zatruje, no to jego problem.
Jeżeli ktoś jest naprawdę delikatny, to powinien uważać, bo jednak flora bakteryjna tutaj jest inna. I jeżeli ktoś reaguje na wszystko w wiadomy sposób, no to tutaj też może zareagować, ale nie powinien mieć jakichś poważnych problemów.
Mm. Mm. Dobra, wracamy do hotelu, bo się okazało, że potrzeba paszport, a kopia paszportu nie przejdzie. Tak a propos jeszcze Langkawi, jeżeli cokolwiek będziecie chcieli kupować, jakiś alkohol czy coś w sklepach wolnocłowych, to wszędzie wymagają paszporty, ponieważ to jest strefa wolnocłowa. Oni muszą sobie tam wklepać w system, że, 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 że sobie kupiliście alkohol jakiś tam, no ale nie ma limitów. Można kupować ile się chce, tylko paszport jest wymagany. A rejestracja simek fajnie wygląda, ponieważ gościu bierze sobie telefon, skanuje jakby wasz paszport telefonem i wklepuje was do systemu i to w sumie trwa, nie wiem, około piętnastu minut. No, musimy wrócić do hotelu, jeszcze raz po paszporty. A propos karty, udało nam się zarejestrować kartę. Kosztowało to dwadzieścia osiem ringgitów plus dwanaście ringgitów za kartę. Dzięki temu mamy w sumie trzy giga internetu plus jakieś dwa giga na social media, na jakąś muzykę, prawdopodobnie na Spotify.
I na YouTube'a.
I na YouTube'a mamy też tam dwa giga, tak więc w sumie razem niby ten cały pakiet to wynosi około siedem giga. Trzeba pokazać paszport, jest aplikacja, która od razu skanuje to, a to chyba mówiłem wcześniej, we wcześniejszym wejściu. A teraz idziemy coś zjeść. Tak naprawdę. Dzisiaj jeszcze jedliśmy zajebiste sataje. Właśnie tutaj wam się teraz pokażę zdjęcie. Kosztowało to dziesięć ringgitów za jedenaście patyczków albo dziesięć patyczków, teraz nie pamiętam.
Za porcję. Do tego mieliśmy super sos z orzeszkami ziemnymi, typowo na Penang. A teraz idziemy kasiorkę wypłacić do seven eleven. A tu jakaś pani, która coś sprzedaje swoich rzeczy. A no tak. Mówiłem, że Langkawi to wyspa jednak backpackerów i to jest jednak prawda. Dobra, idziemy wypłacić kasiorkę. Zobaczymy, jakie powierzy nam prowizję. O. Opa. O, thank you.
Ja bym tu karty nie wkładała. Idziemy dalej.
No, dobra, idziemy dalej. Dzisiaj mamy w ogóle Dzień Kobiet. Dzisiaj mamy ósmego marca. W sumie ja główne zakupy dzisiaj zrobiłem. Nie wiem czemu. Kupiłem sobie super tajskie spodnie. Nie wiem, czy widać. Tadam. Już mi pękły w kroku. Ale są okej. Kosztowało chyba dziesięć złotych, tak więc dziesięć ringgitów. Uważam, że to jest spoko cena. A teraz idziemy wypłacić kasiorkę i potem idziemy coś zjeść. Póki co mamy chęci na coś smażonego, jakiegoś smażonego kebaba, ala coś na, e, ala coś na kebaba. No niestety są mega dziury na chodniku, tego nie widać, no, no nie w tym momencie, ale czasami są nieoświetlone i te kafelki nie są położone. Tak więc są dziury, można sobie połamać nogi, ale też można smacznie zjeść. No jakby to miało jakiś sens.
No, tu pan sobie obok sieka kapustę. A tam właśnie robią nam burgera. Taki burgerek szósteczkę kosztuje. Sześć gidów z jajeczkiem. Usmażony na świeżutko. No, a burger wygląda właśnie tak. Jest zajebisty. Są warzywka, jest kotlecik z kurczaka.
Jest serek i jest jajko.
Jest zajebisty. Jest bardzo dobry. Jest jajeczko.
Jeżeli w Polsce byłyby takie za pięć złotych, to myślę, że by zrobiły furorę.
Dokładnie. A tu inne burgery. No, zdecydowanie droższe. Ale są stoliczki. My nie chcemy stoliczków. My lubimy jeść z ulicy. O! A to jest fajna piekarnia. Zauważyliśmy, że po jakiejś tam godzinie tak, kolejna bułeczka jest za darmo.
Ósmej czy któreś? Za Rygida.
A za rygida ogólnie.
A nie, buy one, one free.
A. Tak więc weźmiemy sobie jakąś bułeczkę. Mhm. Coś z paróweczką jest, spring onion. Są jakieś takie bułeczki. Są takie śmieszne bułeczki. Haha. A to wygląda jak z nori. O, egg tart. Egg tart. Egg tart, tak. Jak w Makao.
A my bardziej chyba niesłodkie bierzemy, nie?
A, a. Weźmiemy coś. To bym chciał, coś stąd.
Ja bym chciała to. Bo to jest seafood.
Lusia.
A to jest chicken and funky corn.
Chicken, turkey, no to to samo weźmy. Właśnie mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści. Wy też jecie bułki o dwudziestej pierwszej trzydzieści? Bo my jemy. <laughs> Dopiero...
Może my idziemy spać o pierwszej w nocy.
Tak, dopiero, dopiero się chłodniej się zaczęło robić, tak więc...
Dopiero się głodni zrobiliśmy.
Dopiero się głodni zrobiliśmy. Jezus, jaki ja jestem czerwony. Już się widzę. O matko. Jutro będzie filtr. Albo płacz. Dzisiaj akurat mamy Dzień Kobiet, to co wcześniej mówiłem. Eee, i Anita sobie zażyczyła tatuaż.
Tak, nad kostką.
Jak bolało?
Mhm.
Bolało jak diabli. Właśnie go teraz widzicie, jak on wygląda.
Tak, teraz muszę specjalnie o niego dbać, żeby się ładnie wszystko tam zagoiło, garnęło i żeby był jak najlepszy.
No, się wydzierałem. No to nie był mój najlepszy pomysł. Uważam, że to nie był najlepszy pomysł tutaj się dziarać akurat, nie?
A szczepiona byłam.
Ale była szczepiona, całe szczęście, tak więc tak to będzie wyglądało. No zobaczcie, jak przebiegał ten tatuaż, tak więc zobaczcie teraz.